Wchodzę, nie stawaj mi na drodze, tylko wódką nerwy złagodzę. Boże, ja nie umiem już inaczej, walczę sam ze sobą i cały.
Masz, Kuba.
A co to?
Słucham? No.
No.
To siup!
Ja już jestem na chacie.
Siup, zdrowie.
No nie wiem, o trzeciej tam pojedziemy. No, no, dobra. Dobra, nie, dobra, na razie.
Dziękuję. Oj!
Brawo! A idziesz tam pod Bobala?